Nie można też wykluczyć, że być może ostatecznie Trump nie zostanie dopuszczony do kandydowania, dlatego że po tym, co się dzieje ostatnio w sądach amerykańskich, na równocześnie prezydent Duda go nie będzie mógł ułaskawić na szczęście, także nie jest tak źle.
Wydaje mi się, że tu takie żartobliwe tony w tym, tym akurat temacie nie są słuszne. Mamy do czynienia z sojuszem, który jest dla nas i z partnerem, który jest kluczowy dla obrony i bezpieczeństwa Polski, i nie tylko Polski, ale też wschodniej flanki NATO.
Ale prezydent Duda tak ośmiesza swój urząd, że trudno poważnie go traktować.
A my...
Wkłada problem wojny za naszą wschodnią granicą. No i przecież to, to, o czym rozmawiamy, to cały czas rozmawiamy w kontekście tej wojny. I teraz chciałbym tu, ponieważ właśnie wszystko to dzieje się w tle wojny, dorzucić jeden wątek, który mnie bardzo poruszył. Panie ministrze, może pan mnie uspokoi, bo może nie powinienem się niepokoić, ale się trochę jednak zaniepokoiłem, że Donald Trump, kandydat na prezydenta w amerykańskich wyborach, no powtórzył jeden ze swoich ulubionych motywów, mianowicie, że kraje, które nie będą finansowały swojej obronności na odpowiednim poziomie, no nie będą mogły liczyć na wsparcie NATO. Ja usłyszałem takie głosy, żeby się nie przejmować, że to tylko kampania wyborcza. To jest tylko kampania wyborcza, czy to jest poważna zapowiedź?
Ja myślę, że z jednej strony tutaj niczego nowego de facto Donald Trump dla siebie nie powiedział, bo przecież w czasie swojej prezydentury popierał chociażby Polskę właśnie za to, że bardzo mocno inwestuje w rozwój swojej armii i krytykował tych, którzy tego nie robią. Ja przypomnę, że traktat waszyngtoński to nie jest tylko artykuł piąty, ale również artykuł trzeci, który właśnie do tego obliguje państwa członkowskie, żeby inwestowały w swoje zdolności obronne. Więc z jednej strony to nie jest nic nowego, z drugiej strony jest to wypowiedź, która może być poddawana, czy może być interpretowana jako próba rozbijania jedności NATO, natowskiej, więc z tego punktu widzenia jest to otwarcie chociażby dla działań takich propagandowych, informacyjnych, żeby...
Zresztą wręcz użył takich słów, że Rosjanie mogą sobie zrobić co chcą z krajami, które się nie dokładają.
Tak, natomiast ta wypowiedź jest często przedstawiana bez tego pewnego założenia, które dotyczy właśnie tego, że on mówił o relacjach czy o pomocy amerykańskiej wobec tych członków sojuszu, którzy nie chcą inwestować w swoją armię, a liczą na pomoc amerykańską, więc tutaj też jest pole do różnych manipulacji. Natomiast z punktu widzenia Polski, moim zdaniem te słowa nie powinny być w żaden sposób traktowane jako podważenie sojuszu polsko-amerykańskiego, bo przypomnę, że Donald Trump jako prezydent bardzo mocno wspierał Polskę i właśnie traktował nas jako wzór dla innych członków Sojuszu Północnoatlantyckiego, pokazując, że to my właśnie inwestujemy w rozwój swojej armii i traktujemy nasze bezpieczeństwo bardzo poważnie. Ja przyznam szczerze, że trochę się dziwię, że rząd Donalda Tuska i on sam osobiście w ostatnim czasie tak mocno się zaangażował w komentowanie wewnętrznej polityki amerykańskiej, bo to jest coś, co może wywołać bardzo poważne konsekwencje w przyszłości. Pan prezydent Andrzej Duda słusznie wskazał, że, że sojusz polsko-amerykański jest ważniejszy niż osoby i niż pewne decyzje kadrowe, które zapadną w najbliższym czasie w Stanach Zjednoczonych, czy obsada konkretnych stanowisk w Polsce. I wydaje się, że rząd powinien trochę z większym, z większym, no, wstrzemięźliwością komentować to, co dzieje się w tej chwili w polityce amerykańskiej. Tam trwa kampania, przed, przedkampania wyborcza w tej chwili. No, należy się spodziewać, że ten język w debacie amerykańskiej będzie się zaostrzał, co jest oczywiste i naturalne przy kampaniach wyborczych. Natomiast my powinniśmy budować swoje sojusze strategiczne na długie lata, bez względu na to, kto będzie sprawował mandat i urząd prezydenta w Stanach Zjednoczonych.
No ale nie można też wykluczyć, że być może ostatecznie Trump nie zostanie dopuszczony do kandydowania, dlatego że po tym, co się dzieje ostatnio w sądach amerykańskich, na równocześnie prezydent Duda go nie będzie mógł ułaskawić na szczęście, <laughs> także nie jest tak źle.
Wydaje mi się, że tu takie żartobliwe tony w tym, tym akurat temacie nie są słuszne. Mamy do czynienia z sojuszem, który jest dla nas i z partnerem, który jest kluczowy dla obrony i bezpieczeństwa Polski, i nie tylko Polski, ale też wschodniej flanki NATO.
Ale prezydent Duda tak ośmiesza swój urząd, że trudno poważnie go traktować.
A my jako Polska powinniśmy mieć zdolność rozmowy z każdym, bez względu na to, kto będzie przyszłym prezydentem w Stanach Zjednoczonych.
Pan pos, pan, pa, panowie posłowie już widzę, że czekają, ale jeszcze chciałbym po drodze, no bo pan minister powiedział, że rząd się angażuje, to ja od razu patrzę na... Akurat tak się składa, mamy reprezentanta rządu.
No oczywiście.
A pan ma poczucie...
Powiem więcej, reprezentanta, reprezentanta partii, która ma wicepremiera i ministra obrony narodowej. I powiem tak, myślę, że tak jak w kontekście bezpieczeństwa żywnościowego, tak w sprawie bezpieczeństwa polskich granic, bezpieczeństwa Polski musi być kompromis ponad politycznymi podziałami. I myślę, że tutaj pan minister też to może przyznać, że pan premier Kosiniak-Kamysz w tych sprawach najważniejszych są w ciągłym kontakcie z panem prezydentem Dudą. Więc to jest sprawa pierwsza. Sprawa druga. No, te informacje i to wystąpienie pana kandydata na kandydata Donalda Trumpa przyjmujemy, bo to jeszcze nie kandydat, tylko kandydat na kandydata, przyjmujemy z wielkimi obawami, ponieważ jest to podważanie wiarygodności, siły, jednolitości Sojuszu Północnoatlantyckiego, które w kontekście różnych podejrzeń, oskarżeń na temat powiązań pana prezydenta byłego, a dziś kandydata na, kandydata na prezydenta Trumpa budzą tym bardziej, tym większe, tym większe e, niepewności i, i poczucie tej niestabilności, poczucie tego niebezpieczeństwa w naszej części Europy.
Tak, racja, tak o tym trzeba mówić. Tak.
I tutaj pan premier Kosiniak-Kamysz, minister obrony narodowej, jednoznacznie się wyraził dzisiaj czy wczoraj w jednym z wystąpień, że żadne szyldy partyjne, kampanie polityczne, kampanie wyborcze nie, mo- nie można igrać w czasie tych kampanii bezpieczeństwem paktu, bezpieczeństwem obywateli. Natomiast dzisiaj stoimy przed wielkim wyzwaniem i faktycznie Jest kilka spraw, a na pewno do nich należy bezpieczeństwo naszych granic, z których musi być ta pełna zgoda. Wiem, że analizowane są kwestie związane z kontraktami w naszym kraju. Jest podtrzymanie tej woli co do liczebności armii, choć niestety w ubiegłym roku rekordowa skala odejść z polskiej armii zaistniała. Być może miało to wpływ też, na to wpływ miały ta kampania wyborcza w Polsce i, i rezygnacje wśród wielu spośród polityków, którzy, przepraszam, oficerów wojskowych, którzy, którzy może mieli pełne obawy bądź czuli się niepewnie. Natomiast myślę, że w tej sprawie jest w Polsce jednomyślność i niestety przy, patrząc na pana prezydenta, kandydata na kandydata na prezydenta Trumpa, należy zwrócić uwagę, że to politycy dzisiejszej opozycji byli nieco bliżej y, Trumpa. To oni wyrażali tą, tą jednoznaczną akcję poparcia dla Trumpa, jednocześnie wiemy w niewybrednych słowach często krytykując prezydenta Bidena. Natomiast dzisiaj widzimy, że silny udział i silna rola Stanów Zjednoczonych w Pakcie Północnoatlantyckim jest również pewnym gwarantem bezpieczeństwa Polski, choć musimy pamiętać, że dużo w tym zakresie leży w naszych rękach i te działania są realizowane przez rząd.
Ja się tak do, do pani profesor już uśmiecham, ale teraz chciałbym, żeby wrócić na tą stronę stołu. Pan poseł Czarnecki najpierw.
No, po pierwsze, Polska, to jest też racja stanu, powinna z każdym prezydentem U S A mieć jak najlepsze relacje, czy to będzie Joseph Robinette Biden, czy to będzie Donald John Trump, bo obaj, oczywiście możemy mówić, że są kandydatami na kandydatów, ale obaj wystartują w tym, w tym wyścigu, chociaż w trzech stanach rzeczywiście toczy się procedura, e, która może doprowadzić do tego, że w tych stanach nie można na niego, na, na Trumpa głosów oddawać.
Ale na razie jest Biden.
E, natomiast jeżeli nie zostanie utrącony kruczkami prawnymi e, prezydent Trump, no to wystartuje i ma szanse, szanse duże i to szanse rosnące.
Nie kruczkami, tylko przez swoje naganne zachowanie i przestępstwa.
Natomiast ja, szczerze mówiąc, nie rozumiem, czemu politycy z kraju, który przeznacza cztery procent do czterech procent P K B na obronność, wstawiają się za krajami, którzy, które są takimi pasażerami na gapę. Bo ja, ja jestem jako Polak oburzony, że Polska, będąc krajem znacznie mniej zamożnym cały czas niż Niemcy, ten próg, który został ustalony na szczycie w Davenport w Walii w dwa tysiące czternastym roku, te dwa procent, spełnia i to spełnia razy dwa, a tymczasem największa gospodarka, czyli Niemcy, nie tylko nie spełniają, tam jeden przecinek trzy P K B, ale zapowiadają, zapowiadają, że w najbliższych latach tego nie spełnią. Piąta gospodarka Unii Europejskiej, Holandia, to samo, przepraszam bardzo, Królestwo Niderlandów obecnie. Belgia to samo, Dania to samo. No, muszę powiedzieć, że ja mówię tylko o tych krajach, które mówią, że nie tylko nie spełniają, ale że nie spełnią w najbliższych latach, więc jakby są takimi re, grzesznikami, które zapadają, zapadają recydywę grzechu. I nie dziwmy się Trumpowi, który mówi tak, no, amerykański podatnik może na bezpieczeństwo w Europie, a Polska może to spełniać, kraje bałtyckie mogą, Wielka Brytania może, Turcja może, Grecja może, Grecja, która jest biedniejsza w tej chwili od Polski. Tamte kraje mogą, a czemu Niemcy, ale także Włochy czy Hiszpania tego nie spełniały, jeszcze szereg innych krajów. Inna sprawa, że tutaj Trump no, jest trochę selektywny, bo konsekwentnie wali w Niemcy za to, że tego nie spełniają, a jakaś trochę tak oszczędzał Włochy, Hiszpanię, które miały jeszcze mniejszy P K B przeznaczony na, na obronność. Reasumując, Trump może te wybory wygrać.
Może niedouczony tylko.
Trump może te wybory wygrać. Uważam, że premier Tusk niepotrzebnie świerka, no właśnie na, na, na Twitterze zaczepia republikanów. Dostał zresztą mocną odpowiedź od Marco Rubio, bardzo wpływowego senatora z Florydy, zresztą pochodzącego z rodziny kubańskich imigrantów, który powiedział, że U S A mają realny problem w tej chwili trzysta tysięcy nielegalnych uchodźców co roku. I tu trzeba powiedzieć bardzo wyraźnie, że nie ma sensu, żebyśmy my wcinali się w politykę amerykańską i mówili, że ci republikanie czy demokraci są lepsi, gorsi.
Czas.
Z każdym amerykańskim prezydentem trzeba współpracować.
Znaczy, ja odbieram tę, tę wypowiedź Trumpa jako bardzo niebezpieczną i także właśnie niebezpieczną z punktu widzenia naszego bezpieczeństwa. Być może jest tak, i tutaj się zgodzę z panem ministrem, że faktycznie kampania wyborcza rządzi się swoimi prawami, tylko że my wszyscy pamiętamy, co stało się na Kapitolu i jak Trump nie potrafił się pogodzić ze swoją przegraną. Dlatego to nie są takie słowa rzucane gdzieś tam sobie po raz pierwszy, tylko niestety pamiętamy też, kiedy mówił, że w zasadzie to on mógłby tę wojnę zakończyć w dwadzieścia cztery godziny, to znaczy pytanie, jakby to zrobił. Ale jedno, co jest chyba w naszej, jeśli chodzi o naszą klasę polityczną, pewne, to to, że nie ma dzisiaj chyba poważnego ugrupowania na scenie politycznej, które uważałoby, że nasza obecność w NATO jest na przykład nieporozumieniem. Tutaj wszyscy i w sprawie chyba w ogóle obronności mam takie wrażenie, że od jednak Konfederacji przez nasze ugrupowania po Prawo i Sprawiedliwość mamy wspólne stanowisko i uważam, że to jest naprawdę kwestia bardzo, bardzo ważna i tutaj też no, wydaje mi się, że również współpraca pomiędzy panem prezydentem, a tak jak panem ministrem Obrony Narodowej też są w stałym kontakcie i to jest sprawa, no, wydaje mi się, bardzo, bardzo korzystna w tej chwili.
Ja się tak wychylam, bo pani profesor już parę razy próbowała się do, dobić do głosu.
No właśnie, to znaczy przede wszystkim, kiedy my mówimy o bezpieczeństwie i o obronności, to nie możemy zapominać, że głównym problemem w tej chwili w Polsce to jest kompletny brak obrony cywilnej i również przepisów dotyczących obrony cywilnej, ponieważ kiedy weszła ustawa o obronności, która zresztą została przegłosowana w Sejmie ponad podziałami politycznymi i właściwie wszyscy za tym głosowali, to równocześnie przestała obowiązywać ustawa o obronie cywilnej.
Obronie ojczyzny.
I mimo upływu lat tej ustawy nie ma, a my, ale nie ma również schronów, nie ma opracowanego w ogóle y, programu, co należy robić.
Znaczy schrony są, tylko często one są w ogóle e, zagracone, tak jak na przykład w mojej kamienicy.
Nie, to znaczy, nie, no znaczy praktycznie, y, praktycznie nie ma i też obywatele w ogóle nie są zorientowani i poinformowani.
Nie ma przeglądu, gdzie te schrony są w ogóle. Ale praktycznie nie ma.
Nie ma przepływu informacji. I myślę, że w tej chwili najpilniejsze jest to, żeby no, nowy rząd przedstawił jak najszybciej projekt ustawy o obronie cywilnej.
To, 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 to za chwilę byśmy...
Mogę w tej kwestii? Tylko w sprawie ustawy o ochronie
Przepraszam, panie, panie ministrze, bo jeszcze, ja bym chciał
Chyba
ludności.
jeszcze, ja bym chciał jeszcze
zapowiedział
Jeśli można jeszcze
znać
to pan
też.
stanowisko Konfederacji w tej sprawie.
minister Kosiniak-Kamysz tę, tę
Też,
Tylko w tej ochronie
ustawę, że
też zostaliśmy wywołani tutaj <laughs> jako Konfederacja.
ludności. Jedno zdanie, panie pośle, mogę o ochronie ludności.
Proszę.
Myślę, że ta sprawa będzie pomyślnie rozwiązana, też mogę powiedzieć jako strażak ochotnik, bo ta sprawa jest mi szczególnie bliska z tego względu. Sprawą ustawy o ochronie ludności tak bezpośrednio zajmuje się generał Wiesław Leśniakiewicz, wiceminister spraw wewnętrznych, wspólnie z panem ministrem Kierwińskim. I myślę, że to doświadczenie pokazuje, że sprawa jest wyjątkowo ważna do rządu i też nastąpiła pewna zmiana jakościowa. Faktycznie ochrona ludności została totalnie zniszczona w Polsce ustawą o obronie ojczyzny i dziś, patrząc na zagrożenie ze wschodu, na to ryzyko, pewna umiejętność reakcji społeczeństwa i ta wiedza, świadomość, pani posłanka powiedziała, że tej wiedzy nie ma nawet wśród osób zainteresowanych tymi zdarzeniami, jest szczególnie ważna.
Znaczy ludzie nie wiedzą, gdyby coś się stało, gdzie, gdzie się mają udać.
Potrzebujemy silnego społeczeństwa świadomego swoich zadań i to jest jeden z priorytetów, o czym zarówno minister obrony narodowej, wicepremier, jak i minister spraw wewnętrznych i administracji mówią.
Gdzie mieliby się udać.
Panie pośle.
Oczywiście NATO jest naszym strategicznym sojuszem militarnym i to jest oczywiste. Natomiast tutaj chodzi o coś więcej, dlatego że każdy, kto przedkłada takie sojusze czy nad własne zdolności obrony, to generalnie źle na tym wychodzi. I zresztą Polska w swojej historii się bardzo o tym brutalnie przekonała. To znaczy nikt nie będzie chciał bronić państw, które same nie będą potrafiły się bronić. To jest oczywiste.
No to oczywiste.
I to jest oczywiste i, ma, i, tak, i tak odczytuję słowa Donalda Trumpa w tym zakresie jako pewnego rodzaju zachętę, trochę takie popchnięcie do tego, aby po prostu te, na te, te, te wydatki były tutaj robione przez państwa, które przecież no, są w NATO. Natomiast Tutaj mamy sytuację też bardzo no, niebezpieczną, dlatego że żeśmy się bardzo mocno rozbroili, wysyła, wysyłając sprzęt na Ukrainę bez żadnych gwarancji tego, aby ten sprzęt był tutaj wymieniony. Natomiast jeszcze w ogóle jest bardzo ważna rzecz, którą trzeba, tutaj wszyscy powinni wiedzieć, że nie wystarczy kupić nowy sprzęt. Na ten sprzęt potrzeba jeszcze szkoleń, to żeby w ogóle osiągnął stuprocentową wartość bojową, to trzeba kilku lat. Trzeba szkolenia, manewry poligonowe, wydatki na amunicję szkoleniową, Pa, paliwo, e, brakuje symulatorów.
Paliwo.
Ja rozmawiałem z żołnierzami, którzy mówią, że na przykład brakuje, można byłoby na przykład obniżyć bardzo mocno koszty takich szkoleń, e, na przykład zakupując różnego rodzaju symulatory, różnego rodzaju szkolenia. Tego nie ma. I chodzi o to, że zakupiliśmy na przykład sprzęt z Korei. Dlaczego zakupiliśmy, pomijając polskie firmy? Na przykład to są rzeczy, to są, to są ogromne e, tutaj e, grzechy poprzedniego rządu. Ja mam nadzieję, że ten rząd, ja naprawdę w tym zakresie, tak jak mówimy, no to jest polska, polskie bezpieczeństwo, to jest, to jest racja stanu, która powinna nas tutaj wszystkich łączyć. Więc ja e, tutaj też apeluję do przedstawiciela P S L-u, który to zresztą e, Kosiniak,
Notuję, notuję.
Notuję.
Przekażę.
Kosiniak-Kamysz, pan premier Kosiniak-Kamysz jest teraz ministrem obrony narodowej, e, żeby, żeby, żeby tą sprawą się zajął.
O tym wiemy.
Panie ministrze, a pan też ma takie poczucie, że rozbroiliśmy się pomagając Ukrainie?
Mam poczucie, że w naszej sytuacji, szczególnie w naszej sytuacji, pomoc Ukrainie była w interesie Polski i bez tutaj nie było żadnego miejsca na kalkulację. Rosja napadła Ukrainę i było jasne, że planem rosyjskim jest szybkie zajęcie Ukrainy i być może w przeciągu kilku lat wykorzystanie także potencjału ukraińskiego do dalszych ataków, chociażby na Polskę, bo przecież mamy pełną świadomość, że imperializm rosyjski jest dużo szerszy i idzie dalej niż tylko Ukraina. Więc w naszym interesie było pomaganie Ukrainie, jest pomaganie Ukrainie, aktywizowanie Zachodu, także żeby ta pomoc nie ustała i to, co jest kluczowe z mojego punktu widzenia, to właśnie pomoc w zakresie sprzętu wojskowego, broni, bo bez broni nie da się prowadzić skutecznej akcji obronnej. W tej chwili sprawa jest oczywista. Polska potrzebuje szybkiego dozbrajania się i to zarówno poprzez wykorzystanie własnych produkcji, własnej produkcji zbrojeniowej, ale także poprzez ściąganie i kupowanie sprzętu poza granicami, bo to nie jest przecież tak, że wszystko jesteśmy w stanie produkować u siebie. To, co było tutaj, uwaga pana Tumanowicza, musimy, no, wykorzystujemy i polskie firmy i ściągamy z zagranicy to, co musimy ściągać, bo musimy mieć świadomość, że przemysł zbrojeniowy polski musimy rozwijać, musimy wykorzystywać, ale są takie potrzeby, które też muszą być realizowane poprzez kontrakty zewnętrzne.
No ale z krabami to był jednak skandal, no. Dlaczego żeśmy nie wykorzystali polskich firm do tego?
Ja mam nadzieję, że pan minister, wicepremier Kosiniak-Kamysz także ten dwutorowy sposób prowadzenia działań utrzyma i zarówno będzie rozwijał polską produkcję zbrojeniową, jak i będzie ściągał sprzęt z zagranicy, bo takie są w tej chwili potrzeby i widzimy wyraźnie, że w najbliższych latach nie należy się spodziewać zmiany trendów, jeżeli chodzi o poziom bezpieczeństwa w Europie Środkowej.
Panie pośle, pan się tu rwie do wypowiedzi.
Nie rwię, tylko tak delikatnie zgłaszam. A może ja sprecyzuję. Donald Trump powiedział, że Ameryka nie będzie pomagać krajom, które nie przeznaczają tych dwóch procent na obronność. Według amerykańskich analiz rosyjski atak może pójść albo na Mołdawię, no, która w NATO nie jest, albo na kraje bałtyckie i polskie. Informuję, tak żebyśmy no, strachy na lachy, i kraje bałtyckie, i Polska spełniają te, to kryterium i Litwa, Łotwa, Estonia mają ponad, lekko ponad dwa procent P K B, mamy tam pod cztery procent, więc tutaj w realu my się tak bać naprawdę nie musimy. Natomiast ja traktuję to jako zachętę dla krajów bogatych jak Niemcy, czy Niderlandy, Holandia, czy, czy inne, które w NATO są, a które nie spełniają tego kryterium, żeby to zrobić. A na koniec no naprawdę proponuję, żebyśmy w tym gronie zgodzili się do jednego, że mówiąc językiem logiki, to nie jest żadna alternatywa albo import, albo własna produkcja, tylko że można koniunkcja, można robić i to, i, i to, o czym mówił pan minister Żaryn. Po prostu.
Jeśli mogę, bo zostałem tu przez państwa, pa, państwa posłów wywołany. To jest faktycznie prawda i zgadzam się tutaj z panem posłem Czarneckim, bo pierwszą część mieliśmy bardziej burzliwą, bo temat bardziej może polityczny, bieżący. I chcę zapewnić, że według tego, co robi minister obrony narodowej, co jest realizowane, to, o czym też powiedział pan, pan poseł Tumanowicz, to jest szczególnie istotne, bo dziś w czasach trochę gorszej koniunktury gospodarczej, no, wywołanej również tymi skutkami rosyjskiej inwazji na Ukrainę, ważne jest wykorzystanie potencjału polskich firm zbrojeniowych, chociażby ze względów gospodarczych, ale też ze względu na większą prostotę i doświadczenie w obsłudze i tu jest pełna zgoda co do tego. Natomiast w kontekście tych kontraktów koreańskich, tam była wizyta jednego z wysokich przedstawicieli w ostatnich dniach rządu, rządu koreańskiego. No i musimy zwrócić uwagę, że tam była też kwestia sprzętu dostępnego od zaraz i, i to było jednym z kluczowych elementów tych kontraktów. Natomiast pragnę zapewnić, że to zresztą było jednym z postulatów politycznych, z którymi P S L i Trzecia Droga szedł w wyborach, żeby uwzględnić polskie firmy, bo to są polskie miejsca pracy i te pieniądze zostają w polskiej gospodarce i zresztą powodują największą niezależność, bo jesteśmy sami w stanie te zbrojenia wtedy wyprodukować, nie będąc zależnymi od różnych geopolitycznych zależności w świecie.
Tak, panie profesorze, a pani się czuje uspokojona tym, co mówił europoseł Czarnecki, że atak i tak pójdzie na kraj, który przeznacza cztery procent P K B na zbrojenia, więc możemy na NATO liczyć, tak?
Wow.
Znaczy nie, no może warto z tych czterech procent coś przeznaczyć na obronę cywilną, która jest równie ważna.
Mało to pocieszające, powiedziałbym.
Ja podkreślam, że myślę, że można, tak powiem, myć i ręce, i nogi, tak troszeczkę już trywializując sprawę, chociaż sprawa jest bardzo poważna. I uważam, że akurat wydaje mi się, że tutaj jest jedna rzecz ważna, jest nadzieja, że my przy bardzo podzielonym Sejmie, akurat w obszarze bezpieczeństwa jest wielka szansa licząca z pewnością, że w tej sprawie nie powinno być jakichś fundamentalnych podziałów, chociaż od razu mówię, nie podoba mi się, nie podobają mi się te wypowiedzi polityków, przede wszystkim jednej formacji, yy, czyli yy, Platformy Obywatelskiej, no, atakujące yy, być może przyszłego prezydenta U S A.
A nawet pozostałe części ciała.
On ma wiele zalet, ale ma też sporo wad. Jedną z wad Trumpa, informuję o tym, jest to, że jest, że jest pamiętliwy, że jest bardzo pamiętliwy, naprawdę nie ma sensu, że tak powiem, on politykę bardzo personalizuje.
A proszę wymienić jedną zaletę.
Nie ma sensu go teraz, tego amerykańskiego tygrysa za wąsy targać.
No co, mamy się podlizywać, bo nie bardzo pana rozumiem. No jeżeli...
Może być prezydentem U S A z każdym
Dobrze, że Biden nie jest pamiętliwy.
Ale to raczej kolos na glinianych nogach niż
prezydentem, no tak.
Pani poseł.
tygrys.
No, wie pan, ja, ja myślę, że U S A, U S A w perspektywie pięćdziesięciu lat według raportu Międzynarodowego Funduszu Walutowego nie będą pierwszą gospodarką świata, tylko trzecią po Chinach i Indiach, ale na razie są tym numer jeden, więc trzeba z nimi współpracować.
Ale oczywiście tutaj nie ma,
Pani poseł Piekarska, bo rozumiem, że pani
No może do tego czasu trzecia będzie już Unia Europejska.
ale tutaj nie ma... I z Unią też trzeba, ale w tej, w tej sytuacji geopolitycznej widać, jak ważna jest współpraca wewnątrz krajów Unii Europejskiej, która niestety przez ostatnie osiem lat w wykonaniu rządu Prawa i Sprawiedliwości i Solidarnej Polski no, wyglądała jak obraz nędzy i rozpaczy, bo jedyne z czym, znaczy z czym wychodziliśmy, to tylko z kłótnią.
Strategia lizbońska jakoś się nie powiodła w tej kwestii. No pani chyba nas nie lubi.
Proszę?
Pani chyba nas nie lubi. Tak? Pani znowu do, do nas pije
Nie! Ja ba...
Pani powie, że pani lubi posła
Nie.
w, taki, w takim tem-,
Czarneckiego, on dzisiaj dwa razy to
Ale to
temacie, gdzie powinniśmy
powiedział.
ja powiem tak, ale tak was lubię.
pracować razem.
Ale ja was tak lubię wybiórczo. Na przykład pana lubię.
Znowu na piśmie, proszę.
Dobrze, to już dwa będą pisma, czy może być na jednym?
Może być na jednym.
No myślę, że wszyscy pozostali są dotknięci, że tylko lubisz.
Nie, ale ja wszyscy, nie, ale ja w ogóle, wie, wiecie co, słuchajcie, ja w ogóle ludzi lubię.
no, jakby o, okej, okay, zawsze jest, zawsze jest miło,
I lubię sobie porozmawiać też.
Nie wiem, czy to w polityce jest zaleta czy wada.
ale jednak...
Mam to samo.
No to jak Kwaśniewski, on też.
No i teraz ja, ja aż sam się, ja aż sam się za,
I zapadła cisza.
Niezręczna cisza.
zawiesiłem na tym, ale <laughs> państwo muszą mi
Niezręczna cisza zapadła, tak.
Trochę.
Mam jeszcze jakiś temat, panie redaktorze, tych rzeczy?
wybaczyć. Nie, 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 mam, mam poczucie, że, że chyba w tym, ja myślę, że to jest dobry moment na to, żebym ja yy, zajął głos zawsze tak powtarzam. Każdy zawsze chce mieć to ostatnie zdanie, a ja mam ten komfort, że ja mogę mieć to ostatnie zdanie w tej debacie i, i mam też większy komfort, że mile jest zawsze zakończyć, jak się państwo zgadzacie, a nie przekrzykujecie. O dziwo dzisiaj nawet mi nie dali dzwonka, ale nie musiałem go e, ani razu e, użyć, więc dziękuję.
Bo taki skład gości, że dzwonek niepotrzebny.
I wielka szkoda, że nie było dzwonka, bo mogliśmy jeszcze parę ciekawych tematów poruszyć.
Ale tak się składa, że no, rozmawialiśmy o sprawach, których no, jakby wszyscy się państwo zgodziliście. Jakby, no, trzeba rozwiązać kwestię rolnictwa, trzeba się zbroić, trzeba przeznaczać odpowiednie pieniądze. Jakby jeszcze parę lat temu ja też bym powiedział, że jak to, po co? Przecież mamy NATO, NATO nas obroni, ale...
Niestety lewica chodziła z takimi postulatami, żeby nie przeznaczać pieniędzy na zbrojenia.
Żeby, na, żeby nie przeznaczać nad,
A Robert Biedroń w kampanii prezydenckiej o tym
Premier Kaczyński,
żeby nie
mówił.
a premier Kaczyński chciał europejskiej armii zamiast
przeznaczać nadmiernych.
Ale ja tylko też przypominam, że tak powiem, żebyśmy nie zapomnieli, żeby wyborcy, żeby nie zapomnieli o
dopłat dla rolników. Ale przepraszam, bo to już mieliśmy nie kończyć.
Ale no ja
Przepraszam.
Przepraszam za zaczepkę.
zawsze jeszcze jakiś wątek.
I być może postulat europejskiej armii będzie, będzie wracał.
Nie, no ale już
Może to nie jest wcale taki najgorszy pomysł.
Czyli jednak pochwała prezesa Kaczyńskiego, jak rozumiem, na koniec.
To jest,
Bardzo
i będzie, i
to jest kiedyś, no,
miło, no bardzo miło.
będziemy, i myślę, że to jest też,
sytuacja się zmienia, także pewnie i o tym będziemy rozmawiać.
to będziemy mieli lada dzień drugą już rocznicę trzydniowej operacji specjalnej, którą Putin próbował w Rosji przeprowadzić. I to chyba jest jedyne, co w tym wszystkim pociesza, że to dwa lata, a nie, a nie trzy dni, no ale tak czy inaczej to są dwa lata wyzwań i problemów i, i, i kolejne lata wyzwań i problemów i myślę, że też przez to no, na pewno tematów do nas, yy, do debaty.
Prawda.
Ja Państwu bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Państwu dziękuję, że byliście z nami. A moimi, ale przede wszystkim Państwa gośćmi byli Witold Tumanowicz, Konfederacja, Ryszard Czarnecki, Prawo i Sprawiedliwość,
Dziękuję.
Dziękuję Państwu.
Stanisław Żaryn, Kancelaria Prezydenta R P, Adam Nowak, wiceminister rolnictwa, Polskie Stronnictwo Ludowe,
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Udanego tygodnia Państwu życzę.
Katarzyna Piekarska, Koalicja Obywatelska i profesor Joanna Senyszyn, Lewica.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu. Jutro od rana e, znowu Jacek Prusinowski, Kamila Biedrzycka, potem mój raport. Między innymi o wojnie rosyjskiej będziemy rozmawiać, bo nie chcę za innych mówić, ale zapraszam na, na swoje. Mój ulubiony ekspert wojskowy, komandor Dura. Będziemy trochę analizować sytuację na froncie. No warto sobie, skoro rozmawiamy o tym, co dzieje się na Ukrainie, to przyjrzymy się uważnie temu, co na froncie się dzieje, więc zapraszam na tą rozmowę już jutro od rana. Na kolejna debata już w kolejną niedzielę o osiemnastej. Do zobaczenia.